Rysuję dziś coś pełzającego i coś bardzo niebezpiecznego. Korzystając z książki 100 realistycznych wizerunków zwierząt. Kurs rysowania krok po kroku. I tak właśnie powstaje mój słodziutki gad. Po skończeniu szkicu całość obrysowuję, wymazuję gumką ołówek, poprawiam tu i ówdzie, nie zapominając o dodaniu kilku cieni. Pyton jak żywy. To teraz narysuję jakąś wężową postać. Co by to mogło być? O, już wiem. Świetnie pasować tu będzie córa Forkosa, jedna z trzech przerażających gorgon, której zamiast włosów na głowie wiły się węże. Meduza. Kto wie, jak nazywały się pozostałe dwie siostry, pisze w komentarzu. Tymczasem ja wykańczam drugi rysunek. Poprawiam line art, jeszcze kilka kreseczek i tu i ówdzie troszkę szarości. Pyton dusi swoje ofiary, zaś meduza zamienia każdego, kto spojrzy jej w oczy, w kamień. To może nie przyglądajmy się jej za długo. Buziaczki!